Gromadzimy się przy ołtarzu naszego Pana Jezusa Chrystusa, na którym za chwilę złożymy ofiarę Chrystusa w sposób bezkrwawy. Ten sam Jezus, który siebie ofiarował na ołtarzu krzyża, tu i teraz ofiaruje siebie, abyśmy byli uświęceni w prawdzie i miłości. Kiedy prowadziłem 7 serii rekolekcji w Wielkim Poście, począwszy od Kaszub przez Kujawy, Łódź, Bełchatów i inne jeszcze miejsca, to wszędzie modliłem się i mówiłem ludziom, że modlę się o cud nad Wisłą. Wszyscy byli troszkę zdziwieni, co ja mówię. Żeby zrozumieć tą intencję, trzeba nam przenieść się do Kany Galilejskiej, gdzie Maryja, matka Jezusa, tak jak każda matka, nie musi pytać, tylko spojrzy i wie, o co chodzi. I Maryja odczytuje w oczach gospodarzy młodej pary zmartwienie. I subtelnie idzie do Jezusa, przekazuje prośbę. Wstaw się, zrób, pomóż. Pierwszy jakby odruch Jezusa jest jaki? Rusza ramionami i mówi, też jestem tutaj gościem. Jeszcze nie nadeszła godzina moja. O jakiej godzinie myślał Jezus i mówił? O godzinie krzyża. Mówi, kiedy będę wywyższony, wszystkich do siebie przygarnę. Ale Maryja doskonale wie, kim jest Jezus. Idzie do uczniów i prosi. Zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam mój syn. Wypełnijcie. I przychodzą i pytają: Pan Jezu, co mam zrobić? Spakować, iść do domu? Nie. Zaczerpnijcie wody ze studni, te stągwie napełnijcie po brzegi, potem zaczerpnijcie i staroście weselnemu zanieście. Starosta weselny, który był nieświadomy tego, co oni robili, skąd przynieśli i co napełniali, kiedy skosztował tej wody, podchodzi do młodego i mówi: jesteś wspaniały.
Bo każdy stawia najlepsze wino, potem gorsze, gorsze, gorsze. A ty zachowałeś to najlepsze wino aż do tej pory. I w tym opisie nie jest najważniejsze wino, ale Duch Święty. Uczniowie zobaczyli, że Jezus ma moc Ducha Świętego. Jak przemienił wodę w wino, tak może nasze życie przemieniać. Inny wymiar istnienia, wolność, prawda, miłość, sprawiedliwość, pokój, radość, inny świat w nas i między nami. Kiedy miałem rekolekcję w Krynicy Górskiej, po mszy podchodzi pan profesor z Warszawy, bródka siwa i mówi tak, proszę ojca. 27 lat temu miałem ślub w Warszawie, była ta Ewangelia z Kany Galilejskiej. I ja całe życie myślałem tylko o winie. A dzisiaj zrozumiałem, że Duch Święty. I gdy prosimy Ducha Świętego, aby do nas przyszedł, Jezus mówi, gdy Duch Święty, Pocieszyciel, stąpi na was, On wam wszystko przypomni i was nauczy, co wam powiedziałem. I da moc. I wołanie Jana Pawła II, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. I Ojczyzna jest w nas, wolność jest w nas i miłość, i pokój, inne dary. I jeśli my przyjmujemy ten dar największej miłości, jednoczymy się z Chrystusem w komunii i napełniamy się Jego Duchem, to mamy jakie zadanie? Nie to, że musimy, ale pragniemy, chcemy z miłością przenieść to, co mamy w sercu, we wszystkie wymiary naszego życia. I politycznego, ekonomicznego, medialnego, społecznego. We wszystkie wymiary. Jeśli to przechodzi w nas, w naszych czynach, nie tylko w słowach, to znaczy, że to jest w nas. A jeśli tylko będą wielkie słowa wspaniałe, a nie będzie tego przełożenia w naszej codzienności, to czegoś będzie nam brakowało, największego. I my uczestniczymy w sztafecie pokoleń. I trzeba coś zrobić, żeby to przesłanie, które niesiemy w sobie, przekazywać tym, którzy po nas przyjdą. Tak w naszej historii widzimy ta wielka miłość do Boga i do Ojczyzny. I nawet w najtrudniejszych chwilach nikt ani nic nie mogło zniszczyć tego w naszych sercach. I dzisiaj, kiedy dziękujemy Bogu za marszałka Józefa Piłsudskiego, to dziękujemy za tą jego wielką pasję, którą potrafił zapalić innych w tym wielkim zmaganiu o wolność, o niepodległość. Po tylu latach niewoli, gdzie robiono wszystko, aby Polskę wymazać, nie tylko z mapy, ale z serc, z pamięci. To, co jest w nas, to jest największym skarbem. I dlatego dzisiaj potrzeba prosić nam Jezusa o słowo. I prosić Ducha Świętego, byśmy to słowo wypełnili. Kiedy do mnie wczoraj przyszedł reżyser, mówi, robi wspaniałą ewangelizację, spotkania, wielkie talenty, wielka pasja, ale mówię, to nie o to chodzi jeszcze, chodzi o coś więcej. Bo ewangelizacja, jak mówi Jan Paweł II Święty, to najpierw moje wnętrze, mój umysł i moje serce. I jeśli my otworzymy się na ten dar, na miłość Boga, na Jego Ducha, Jego Słowo, ono będzie nas kształtowało, będzie nas kształtowało nowego człowieka, wolnego, prawego, wdzięcznego, mądrego. I najważniejsza droga to jest droga w nas, od umysłu do serca. I jeśli tą drogą w nas będzie Jezus, On jest światłością świata, On jest miłością, On jest życiem i zmartwychwstaniem.
To będziemy nieść w sobie tego ducha, który łączy, jednoczy, wspiera, buduje. By zrozumieć Kościół, wspólnotę, to popatrzmy na orkiestrę. Popatrzmy na orkiestrę i zobaczcie. Jest wiele różnych instrumentów. I są nieraz takie wielkie orkiestry, które mają bardzo dużo muzyków. I kiedy każdy z muzyków będzie grał to, co będzie chciał, powstaje kakafonia, dysonans. Tego się nie da słuchać. To, co nas rozwala, niszczy, denerwuje, wyprowadza z równowagi. I ta sama orkiestra, nastrojone instrumenty i dyrygent. I jeśli muzycy, artyści będą wykonywać posłusznie dyrygentowi, wygrywać nutki w odpowiednim natężeniu i czasie, wspaniała symfonia powstaje. Piękna pieśń, która porywa, przenosi w inny świat. I muzyka łagodzi. Muzyka daje człowiekowi taką przestrzeń, która człowiekowi daje skrzydła, która człowieka prowadzi w nadziei. Pamiętam szczególny wieczór grudniowy, kiedy przechodziliśmy z bramy stoczni do katedry 17 grudnia w Szczecinie 1987 roku. Kilkanaście tysięcy ludzi tak śpiewało, że ziemia drżała. Ta pieśń, i układałem wzrotki i myśmy przeszli te prawie 3 kilometry z taką pieśnią. I dzisiaj potrzeba, byśmy na nowo w sobie rozpalili ten dar miłości, który jest z Boga do Ojczyzny. I by nasze życie, nasze i modlitwy, i prace, wszystko były włączone w tą wielką pieśń. I Apokalipsa nam ukazuje, że wszyscy święci w niebie wielbią Boga potężną pieśnią Alleluja.
I ta pieśń ma być nie tylko w niebie, tam na drugim brzegu, ale tu i teraz w nas, abyśmy szli z nadzieją, nieraz we łzach, w zmaganiach, trudnościach, ale nieśli w sobie tą pieśń miłości, wolności, prawdy, pieśń życia. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca. Będę Ci śpiewał i będę sławił Twoje imię, bo mnie wysłuchałeś, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy.